Dobry wieczór, mały słuchaczu. Nadszedł czas na bajkę, która pomoże ci spokojnie zasnąć. Posłuchaj uważnie. Oto historia, która wydarzyła się dawno, dawno temu. Trzy małe świnki. Dawno, dawno temu żyły trzy małe świnki. Ich dzieciństwo było bardzo szczęśliwe, ale nadszedł czas, kiedy musiały opuścić rodzinny dom. Wtedy mama powiedziała im: cokolwiek robicie, róbcie to wspólnie i najlepiej jak potraficie, ponieważ jest to najlepszy sposób, by poradzić sobie na świecie. Pierwsza mała świnka zbudowała swój domek ze słomy, ponieważ było to najprostsze rozwiązanie. Druga zbudowała domek z gałęzi, który był mocniejszy niż domek ze słomy. Natomiast trzecia wybudowała domek z cegły. Pewnej nocy ogromny, zły wilk przybył do świnek. Kiedy zobaczył pierwszą małą świnkę w domu ze słomy, powiedział: wpuść mnie do środka, mała świnko. Jeśli mnie nie wpuścisz, rozzłoszczę się i zdmuchnę twój dom. Nie, na włosy na mej bródce, powiedziała mała świnka. Wilk zdmuchnął jej domek, jednak nie znalazł świnki, gdyż ta uciekła do domku braciszka mieszkającego w chatce z gałęzi. Wilk również tam dotarł i zaczął wołać: wpuść mnie do środka, mała świnko, jeśli mnie nie wpuścisz, to rozzłoszczę się i zdmuchnę twój dom. Nie, na włosy na mej bródce, powiedziała druga świnka. Ale wilk zdmuchnął również i jej domek. Na szczęście nie zdążył znaleźć świnek, gdyż te uciekły do domku trzeciego brata, mieszkającego w solidnej, murowanej chatce. Bardzo zły wilk i tam dotarł. Wpuśćcie mnie do środka, zawołał, bo jeśli się rozzłoszczę, zdmuchnę i ten dom. Nie, na włosy na mojej bródce, powiedziała trzecia świnka. Zirytowany wilk dmuchał, lecz nie mógł zdmuchnąć domku z cegły.
Ponieważ jednak był przebiegłym stworzeniem, wdrapał się na dach, aby poszukać drogi do środka. Kiedy małe świnki zobaczyły, co planuje wilk, rozpaliły ogień w kominku i wstawiły duży kocioł wody do zagotowania. Kiedy w końcu wilk znalazł komin, szybko zsunął się do środka. Myślał tylko o tym, że wkrótce znajdzie małe, tłuste prosiaczki. Niestety, jego plan się i teraz nie powiódł, gdyż wskoczył prosto w gotującą się wodę i mocno poparzony uciekł. Następnego dnia świnki opowiedziały mamie o tym, co się stało i stwierdziły, że samotne mieszkanie jest niebezpieczne. Przygoda z wilkiem nauczyła świnki nie tylko tego, aby trzymać się razem, ale także tego, że wszystkie trzeba, wszystko trzeba robić bardzo dokładnie i solidnie. Świnki obiecały najstarszemu bratu, że na wiosnę również wybudują sobie domki z cegły. Natomiast wilk po tej przygodzie przyrzekł sobie, że już nigdy nie zbliży się do żadnego murowanego domku. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej bajkowej przygody. Jeśli podobała wam się bajka, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!